Wiem, czego chcę od życia i wiem, co mam teraz robić w swoim życiu, bo mogłoby to różniej się skończyć.
Zbyszku, zadam Ci takie pytanie dosyć złożone.
Tak, tak.
Od ogółu. Czym dla Ciebie jest sport i czy bierzesz pod uwagę miejsce osiągane w zawodach sportowych, bo przecież sport to rywalizacja. Tak wszyscy pojmujemy sport.
Tak, sport jest dla mnie najważniejszą rzeczą w moim życiu. Jest to sposobem na życie, ale między innymi jest to rywalizacja też pośród zawodników, zawodniczek, ale też to jest i w naszym przypadku, czyli tutaj w moich kolegów, którzy jest nas dwóch, trzech, walka z kilometrami, walka z samym sobą. No naprawdę jest to miłe, jeśli jest się pierwszy, czy drugi, czy trzeci, czy czwarty i dostanie się medal na szyi, to jest to, że tak powiem, widać i jest to motywujące do dalszego działania,
Do dalszych trudów, do jeszcze bardziej wytężonej pracy.
do dalszych trudów, tak, tak, no bo no wiadomo, no, jak firma zasponsoruje jakieś tam pieniążki, czy jakąś pomoc da, no to ona chce też widzieć i zobaczyć, czy te pieniądze nie są wyrzucone w błoto.
A czy można tak powiedzieć, że są wyrzucone? To przecież
Nie, nie, nie. <laughs> Nie ma.
tak, to jest dla Ciebie ważne. Dla nas wszystkich jest to ważne.
Tak, tak. Tak, jest to dla nas wszystkich ważne, tylko ja no, nie chciałbym tutaj znowu krytykować, ale mówić o tym, że na przykład dla niektórych to nie jest ważny ruch, sport. Dla niektórych osób jest to po prostu obce. Naprawdę, szczerze.
Czyli dużo pracy w tej dziedzinie, w dziedzinie sportu niepełnosprawnych jeszcze.
<clears throat> Tak, tak, dokładnie. No i przede wszystkim też mentalność.
Czyli wzajemne wspomaganie, pomoc.
Wzajemne wspomaganie, pomoc, to utworzenie całej jednej rodziny w Polsce.
Tak, żeby dostrzegać ten sport masowy, ale również i sport.
Tak, tak, tak. No ale to nie tylko też względem sportu, bo to tak też ogólnie można by było powiedzieć, ogólnie człowiek do człowieka, nie? Ja to zawsze powtarzam, bo mówię, że człowiek jest traktowany jako nie człowiek, tylko jako przedmiot.
I odczuwasz?
Ja tak odczuwam.
Tu w każdej społeczności, w środowisku, w którym się...
W każdej społeczności, no może nie zupełnie tak do końca od razu, ale są sytuacje takie, które odczuwam, któremu na czym nikomu na tym nie zależy, prawda, na przykład
Czyli przechodzi obojętnie.
tak, przechodzi obojętność, no zdarza się tak, że mówi firma, że przeleje jakieś tam pieniążki, przepraszam, że mówię tutaj o negatywie, ale mówi, że przeleje jakieś tam pieniążki, tych pieniążków nie przelewa.
A dla ciebie jest to ważne, bo jest to związane z wyjazdem na zawody.
Później, a dla mnie jest to ważne, bo jedna firma przeleje tyle, druga tyle, trzecia tyle, prawda, nie? No i już tam jakaś sumka jest, nie? No i wie pan, ja dzwonię, pytam się delikatnie, no to, że tak powiem, pan prezes nieraz, no mówi, już się robi, nie? Przelewam, a zdarza się tak, że okazują nerwy.
Aha, czyli niekoniecznie akceptują taką sytuację.
Tak, niekoniecznie, że tak powiem, akceptują taką sytuację, albo zwlekają, albo sekretarka zwleka, a to wtedy proszę zadzwonić, a to wtedy nie.
Wyjazdy są kosztowne, a czy organizatorzy zawodów dla swoich uczestników poszukują wsparcia, czyli wspomagają?
Nie, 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 każdy ten, kto wyjeżdża, to jedzie w swoim zakresie.
Czyli sam musi zorganizować środki.
Musi sam się zorganizować. Wiadomo, mój cały budżet roczny, wie pan, no to tak ja tutaj liczę już z przelotami, z zawodami zagranicznymi, to są przeloty, to są buty, to są getry, to są ubiory, wie pan, to tak, to są gdzieś, wie pan, z rzędu 30-40 tysięcy, może przesadziłem, ale odżywki, wszystko to, co mi potrzebne jest do życia, do funkcjonowania, do wyjazdów, nie?
No właśnie widzę wspaniałe tak, ubiory do wysiłku fizycznego. Czujesz się silniejszy?
Czuję się silniejszy, prawda, no i samo to, że jest w życiu motywacja. Nie każdy tą motywację jakąś chce mieć, prawda?
Czyli tutaj wrócimy do przeszłości. Tak jak wskazałeś w rozmowie, że nauczyciel, wychowawca
Tak, tak.
zaraził cię bieganiem.
Tak, tak.
No i pamiętasz.
I pamiętam i tego nie zapomnę do końca życia.
Tak jak te <laughs> wyniki w rywalizacji, puchary, które to jest niesamowite.
Tak, tak.
Medale, puchary, zdjęcia, podziękowania, dyplomy.
Tak, tak. No to jest, no,
I każdy ma swoją historię.
każdy ma swoją, prawda, historię. Ja jeszcze prowadziłem taką też kronikę swoją sportową według swoich możliwości, ale zdarzało się tak, że tą kronikę jedną odnaleźli, drugą mi ukradli. Także prowadziłem też taką kronikę, gdzie po każdych zawodach był zawsze wpis, było zdjęcie, był krótki opis.
Ale niestety, no, też zdarzało się tak, że potrafili w pociągu okraść, wykorzystać sytuację, prawda.
Co jest dla ciebie najważniejszego, wynikającego z uczestniczenia w sporcie?
No, czymś w życiu najważniejszym, no. Startuję w zawodach, widzę się,
Sposób na życie,
sposób na życie właśnie, o, tak na funkcjonowanie, nie siedzi człowiek w domu.
na funkcjonowanie. Pokonujesz bariery.
Pokonuję bariery właśnie, tak spotykam ludzi właśnie, no bariery też są różne do pokonania.
Spotykasz ludzi.
Także
To jak każdy sportowiec jesteś coraz bardziej twardy.
tak, dokładnie.
Nie poddajesz się.
Nie poddaję się i walczę. I właśnie no, coś trzeba robić, wychodzę z takiego założenia.